Sucho jak nigdy przedtem. Nadzwyczaj przewiewnie. Nowy Pampers Extra Dry. Jakby nic się nie miało na sobie.
Twoje włosy są skomplikowane. Nowy Fructis z Laboratoire Garnier do włosów tłustych u nasady i suchych na końcach. Fructis to działa. Koniec z włosami tłustymi u nasady są oczyszczone. Koniec z suchymi końcówkami są odbudowane. Już po trzech myciach włosy odzyskują równowagę od nasady aż po same końce. Fructis. Włosy są dwa razy silniejsze i trzy razy bardziej lśniące. Gwarantowane przez Laboratoire Garnier.
Pepsi nakręca imprezę. Zbieraj bonusy i wymieniaj na nagrody. Szczegóły w sklepach.
Jutro w Jedynce.
Uważaj.
Ręce, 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 Klos!
To może być prowokacja.
Pozostaje więc nam tylko jutrzejsza noc.
Nie interesują mnie pańskie oświadczenia.
Nie bredź.
Czy pani jest na jakichś proszkach, czy mnie się wydaje?
Natychmiast dzwonię po ochronę!
Ale nie, ja pomyliłam pokoje, przepraszam, już.
Komedia, której akcja rozgrywa się na pokładzie okrętu podwodnego podczas drugiej wojny światowej z Cary Grantem i Tonym Curtisem. dwudziesta dziesięć, stawka większa niż życie. dwudziesta pierwsza piętnaście, od czasu do czasu. dwudziesta trzecia trzydzieści pięć, operacja Halka. Jedynie w Jedynce.
Marek Goliszewski, założyciel Business Center Club, promotor polskiej gospodarki. Z Margaret Thatcher, z premierem Rosji, z prezydentem Francji, z Billem Clintonem. Inicjator Forum Dialogu, porozumienia pracodawców z pracownikami, współtwórca Rady Partnerstwa, organizator pomocy dla chorych i dzieci. Marek Goliszewski.